drugiego listopada, w Dzień Zaduszny, odmówiłem modlitwę za dusze z poległych, a także zapaliłem znicz na, w miejscu pamięci zwanym Grobem Lotnika. Jest to taki pomnik w lesie w Michalinie. Pomnik ku czci trzech pilotów, którzy zginęli piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, lecąc z pomocą dla walczącej Warszawy. Nie mogli lądować tutaj na terenie okupowanym już przez Rosjan. Lecieli z Włoch przez całą Europę, żeby nieść pomoc walczącej Warszawie. To był Robert Hamilton, Robert Hudson, Leslie Miles, dwóch pilotów Royal Air Force, czyli brytyjskich, brytyjskiego lotnictwa wojskowego i jeden pilot południowoafrykańskiego lotnictwa wojskowego. Pamiętajmy o tych wszystkich bohaterach, którzy walczyli o Polskę, którzy nieśli polskim patriotom pomoc. Zapalmy, w, zapalmy na ich grobach, w miejscach ich pamięci znicze, nie tylko drugiego listopada, ale także w inne dni roku. Pamiętajmy o bohaterach. Dziękuję Państwu bardzo. Jan Bodakowski.